Siemanko, jestem Vuppo, to jest szósty odcinek serii Tropiki. Dzisiaj chciałbym sobie troszkę pobudować. E, Tu mi się jeszcze przypala troszkę szkła, ale dzisiaj będę potrzebował mm, też szkło, dirtu mam troszkę. Stone chyba nie, ale wezmę sobie bambusowych desek trochę. Mm, kobla, że jeszcze trochę dirtu. Redstone mam już przy sobie. <clears throat> Żelazo będzie mi potrzebne. Zobaczcie, ile mam diaksów. Uuu, oh yeah, oh yeah, o, o, o. Szaleństwo. No i tak, mam melon seedsy i pumpkiny. Mm, użyłem programu, aby na mapce tej zwykłej tutaj znaleźć sobie tam takie te, te drewniane gówno, co jest w podziemiach. I dzięki temu sobie mm, znalazłem melon seedsy, a pumpkiny po prostu na mapce. No i teraz mam trzy, ojojoj. Yy, teraz będę potrzebował zrobić sobie yy, repeatery i takie tam pistony i takie inne fajne rzeczy. Ok, no i zaczynamy. Ile tych repeaterów będę potrzebował? Jeden, dwa, trzy, cztery. A repeaterów nie jest dużo akurat potrzebne. Więcej pochodni mi będzie na pewno potrzebne. Na razie tyle. To się łatwo robi, więc zrobię sobie jeszcze tam na miejscu. No i pistony. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Gówno, nie to co chciałem. Nie mam więcej tych pistonów? Co mi potrzebne jest do pistonów? Mm, to. Czerwony ten, drewno. Eee, może drewna mam za mało. Jak ja nie lubię robić pistonów, bo nigdy nie wiem, jaka jest ich receptura. O mój Boże, dobra, dobra. No i piston. Trzy deski, cztery koble i jeden żelazo, jeden ten, dobra. To osiem, następnie będzie dziesięć, dwanaście. No gówno, nie chcę takiego ścierwa. Co, czego teraz wam brak? Kobla teraz, Boże, Boże. Boże, Boże, nie załamujcie mnie. Okej, piętnaście. To jest dwanaście i cztery to jest szesnaście, okej. I idę wywalić to ścierwo, bo to mi niepotrzebne. Ho, ho, ho. Dobra. I u, nie, ja, ja nie musiałem schodzić.
Coś mnie ostatnio strasznie ścina, muszę sobie przeskanować kompa, bo coś się dzieje złego. Ho, ho. Może jeszcze machnę sobie jedną skrzynkę, bo przyda mi się na pewno. O jest, dobra, zrobimy dwie na zapas. I schodzimy. Pięknie, tu wszystko ładnie rośnie. Zobaczcie, tu sobie podzieliłem na dwie części. I mam dźwignię od tej strony i dźwignię od tej strony, więc mogę sobie zbierać to i to, ale tu gdzieś moje nasionka wcięło. Ojej, co ja żem zrobił? Yy, nasionka gdzieś je mam w jakiejś skrzynce, muszę. No what the fuck? Muszę poszukać, yy, ale to ja już potem sam to... Gówno zasadzę! No przestań! Nie dasz mi odcinka normalnie nakręcić, śmieciu. Momencik, momencik. Może ja coś tu wyłączę, bo to mnie denerwuje. To jest niemożliwością, żeby... Okej, dobra, dobra. Zobaczcie, tu się... Kurw! What the fuck, co jest? Dobra, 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 sorry. Lecimy, mamy tu takie poziomy. Tu kurw... Nie, laguj, mamy. Yy, podzielone na sekcje, tu będzie coś i tu będzie coś. Yy, to jest świecąca dynia, postanowiłem jakoś tak oświetlić to. No i dobra, mamy tu jakie ładne zejście, tu takie jakieś dziwne filary, pewnie się zastanawiacie, o co chodzi. Tu jest wejście na górę. No i znalazłem sobie taki fajny poradniczek w necie, jak zrobić farmę melonów i dyń taką fajną, bardzo fajną. Yy, więc ona będzie do tamtego poziomu, bo tam już moja jest farma yy, bambusa. I okej, no i zacznę. Będę potrzebował jakiś materiał budulcowy. Może zrobię to z drewna, bo z bambusa troszkę mi szkoda. Drewno będzie się dobrze chyba komponować na tym. No, nie narzekam. Okej. Trzy kratki w górę muszę zostawić. Czyli raz, dwa i trzy. I na tym poziomie... Oj, mogę budować. Więc jak to było? Moment, dobra. Tu jest idealnie środek. Zaraz, zaraz. Troszkę prowizorka idzie. Tu jest idealnie środek, tak? Czyli od środka muszą odchodzić Ej, chwilkę, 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 to mnie troszkę tu na razie wkurza. Gdzie jest ten środek? Tu jest dwie kratki, czyli... Dobra, mam auto switcha. Więc to chyba będzie jednak tak musiało iść. O, no. Bosko. Teraz będę potrzebował dre, dirtu. I moment, żebym się nie pomylił. Dirt chyba tak się układało. O! A tu jest jeszcze wolny. Dobra, no i już mam schemat. I zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Teraz redstone torch. Yy, kładziemy jeden tu, a jeden tu. Następnie nad tym kładziemy blok. Dwa redstone torche. Hops. I pistony, które ustawić należy tutaj. Hops, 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 hops. Te dźwignie będą włączać te dwa redstone, te czerwone pochodnie, a te będą włączać te dwa. E, motyka by mi się przydała, zabiorę sobie stamtąd, tak na faście, faście. Hops, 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 hops. Okej, chodź do mnie, troszkę już jesteś zużyta, ale przydasz mi się. Zjem rybę. Mam teraz tyle żarcia, że nie będę sobie oszczędzał. Okej, okay, wejdę tędy. O, ładnie. Tu będą rosły ziarenka melonów. Melonów! I one jak sobie urośnie, to urośnie tu, tu, tu i tu. Ja na dole wcisnę dźwignię, która uruchomi te pistony, te czerwone pochodnie. One prze... włączą tego pistona, który zetnie melona czy tam dynię. No a mój zbiór będzie, zleci środkiem. I tak y, mogę zrobić kilka poziomów. Y, więc ja po prostu dojadę do samej góry, bo melony są fajne. Ja lubię melony. Y, dynie już niekoniecznie, ale y, zrobię. Jeszcze czekajcie, wam pokażę, bo tu musi być chyba to samo. Nie, nie musi, ale dla ozdoby można machnąć. W sumie yy, o, tu musi być światełko jednak musi, bo rośliny coś tam mają ze światem, że jak nie mają światła, to nie chcą rosnąć, czy jakieś tam pier... pieprzenia. Yy, więc ja dorobię tych poziomów do góry, może będzie starczy mi itemów, jak nie, to sobie dorobię też itemów. No i zobaczymy się za chwilkę. No okej, chyba skończyłem już farmę na tym poziomie. Mm, teraz muszę tylko dirta wszędzie yy, zabudować wszędzie dirtem, moment, żeby tu jakoś nie spaść.
Hops, hops. Ym, na razie nie mam tyle ziarenek, żeby posadzić to wszędzie, więc... Ojej, łopata, mam jeszcze jedną. Hops, hops, hops. Yy, więc na razie to zabuduję. Nie muszę nic tam nawet ścinać, znaczy ścinać. Yy, orać pole, oraj, oraj. Zrobię, żeby to jakoś wyglądało, jakieś pozory stwarzało. Wiecie, musi troszkę być szponik. No i jeszcze zostanie mi jedna rzecz do zrobienia. Ok, tu już mogę zasadzić. Ile mam tych ziarenek? Trzy. No niewiele, ale zawsze coś, więc sadzimy. Raz, dwa, trzy. Hops, raz, dwa, trzy. Ym, teraz udam się po mączkę kostną. Nie tędy, nie tędy. <clears throat> Tutaj zostawiłem wolne, bo tam walnę sobie szkiełko, żeby tak jakaś odmiana była, żeby to ładnie może wyglądało, a jakiś klimat niech nada. O. Ciemno jest, wezmę miecz do ręki, bo to nigdy nic nie wiadomo, co mnie tu napadnie. Ojej, te głupie lagi. Nie, po nakręceniu tego idę skanować kompa, bo coś tu się dzieje złego. Okej, bon mila, tyle powinno starczyć. Dobrze, że tu mam też szybkie zejście. To była naprawdę świetna inwestycja. Bo już wchodzić, no dobra, już się przemęczę, ale żebym jeszcze miał schodzić, to ja dziękuję. Okej, jakoś tu się podsadzimy. Gówno. Okej. Okay. Teraz zrobimy tak. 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 Oki. Yy, tu jakąś pochodnię trzeba, bo jest dość ciemno. Yy, no i dobra. Gdzie mam tego redstone torcha? Tu mam. I pod redstone torchem robimy coś takiego. Następnie pod tym jeszcze jeden. Yy, nie ma już redstone'owych pochodni. Niedobrze. Zrobimy, zrobimy. Kładziemy tak. Tak. I to w ten sposób. Yy, co ja robię? What I'm doing, biatch? Okidoki. No i teraz potrzebny mi jest redstone, który łączymy tak. I to muszę zniszczyć, bo będzie mi potrzebny guziczek. Jest button. Trochę w niefortunnym miejscu, ale trudno, nic na to nie poradzę. Stone, zakryję to. O.
Yy, moment, tu musi być coś jasnego. Żeby mi się tu żadne gówno nie zespełniło. Dla ozdoby to jeszcze obuduję jakoś tak fajnie. Może żebym ja tam w ogóle nie zaglądał, to... Yy, zróbmy coś takiego. Bo i tak yy, tam muszę do tego guzika mieć dostęp. A to będę już szkłem obudowywał, żeby no jakoś tak odmiennie było, nie, że sam ten, y, same jakieś drewna czy też stony. Dobra, no i to będzie na tyle w sumie. Mm, tu jest środek, jeszcze wam pokażę. Albo w sumie nie dam rady, bo muszę wcisnąć guzik. Dobra, to jest niezbędne, zbędne, zbędne. I jak widzieliście, coś mi <laughs> chyba wypadło. Wszystkie pistony zadziałały, a jeżeli tu by było coś posadzone, to one by ścięły to i zrzuciły mi na sam dół. Moment. Widzieliście? O, pięknie wszystko działa. Mua! Voila! Jak to mówią. No i git, git, git. Jeszcze tu muszę poprawić. Może po prostu schody cofnę. Tak, tak, cofnę o jedną kratkę. Żeby to było jakoś tak ładnie, ładnie. Bo nie lubię, jak jest takie... O, takie o. Mm, tu się gdzieś przekopałem, jakieś surowce tam zbierałem najwidoczniej. I tak zostało. Ten diamentowy kilof jest naprawdę świetny. Bardzo przydatny. Zobaczymy, czy o jeden cofnąć. Dobra, jeden już może być. Yy, jeszcze chyba w następnym odcinku zabawię się w enchanting, bo jakoś tak wszyscy teraz enchantują. I jeszcze w tych update'ach są zmiany do enchantingu, więc ja chyba oj, też się pobawię w enchanting. Okidoki, okidoki, jop. No i możemy sobie zobaczyć, jak to tam w środku zbudowane. To no nie podoba mi się to, ale niestety nie mogę tego zmienić. Chyba mogę w sumie. Nie no dobra, niech zostanie, już nie będę kombinował. Sobie tu jakoś to zaznaczę, że tu jest ten guziczek. O.
No dobra, niech już będzie. To tu zrobię identycznie, żeby jakoś tak nie odstawało to od reszty. Mam deski, mam jeszcze deseczki, ładnie. O, zabudujemy. Git, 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 git. No. No i teraz wygląda to po ludzku. Jeszcze zrobię jedną fajną pierdółkę w zasadzie, ale o. No i wygląda to całkiem dobrze. Nie mam na co narzekać na pewno. A żeby mi się tu łatwiej to zbierało, to tu budujemy kanalik. Tu budujemy półpłyteczkę. Hops. I wylewamy wodę. O. O, pięknie. I teraz, żeby jeszcze tam nie wchodzić i czegoś nie zmajstrować, to ja zrobię taki bajer. Widzicie? Nie ma wejścia. No dobra, jest wodą. <laughs> Ym, więc może zastosuję tu inny, inne coś. Hops. Gdzie jest ta półpłytka? Aha, nie wchodzi, nie przepływa. Więc zrobimy tak. Mm. Mm, bo bym musiał tu, dobra, zrobimy tak, o. I teraz, i wrzućmy coś, hops. Dobra, to sobie płynie, ja se tu wchodzę. Tu już zgarnia i tam jak wejdę po prostu na dół, moment. Ja wolę sprawdzić, żeby... No nie zgarnia, trzeba wejść do dołu, ale... Nic już na to nie poradzę. No i okej, jest fajnie, fajnie, mi się podoba. To budujemy. O, i bosko, bosko. Nie wiadomo skąd wciskam guzik. Jeszcze nic nie urosło, niestety, ale już niedługo. Moment. To może zniszczę. I dam... A, z tego nie zrobię półpłytek. Dobra, co ja robię? Nie urosło jeszcze tam nic, niestety, niestety, no trudno. Ale to nie problem. Okej, no i farma jest mniej więcej gotowa. Mi się bardzo podoba, ładnie to wszystko wygląda. Jeszcze będę musiał się dostać z tej strony i tu wypełnić to wszystko szkłem, ale to w sumie nie problem. Zaraz machniemy. Hops, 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 hops. To już nie wiem po co robię, bo to w sumie wygląda od środka, będzie, yy, od zewnątrz nie będzie tego widać, ale jak już robię dookoła, to już robię. Mm, nie zabij się przypadkiem. Ciachu, ciachu, szkiełko, szkiełko, szkiełko.
Teraz tylko nazbierać więcej melonów, posadzić do końca, no i jak już będzie, nie, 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 będzie cała gotowa, będzie naprawdę fenomenalnie moim zdaniem wyglądać to nijako trochę, no ale dobra, już zostawię. No i co, fajnie to wygląda, tak jakoś tak, no, pff, ma swój klimat. Tu może tak trochę za bardzo monokolorowo. I jakby to zamienić na deski. Dobra, ja pomyślę, mm, dokończę drugą tą farmę. Mam nadzieję, że i temu starczy redstone'a. Powinno starczyć, jak nie, no to przecież farma tam jest, jeszcze zasadzę te nasionka. I będzie wszystko cacy. Mm. Aha, wiem czemu nasionka mi zginęły, bo moda miałem, usunął mi się, nie wiem czemu, ale go zainstaluję od nowa, no i sobie po prostu dodam te nasiona, bo je miałem, a nie wiem czemu mi się usunęły te mody, więc zrobię teraz cięcie, przygotuję do końca tą farmę, tą jeszcze może tu coś pozmieniam, jak nie to zostawię jak jest. No i zobaczymy się dla was po krótkim cięciu. No i jestem już ponownie, wróciłem, poczekałem, pff, ile, ja wiem, z dwadzieścia minut. No i melony nie urosły, a dynie jak widzicie już tam powoli sobie rosną. Nie wiem czemu ten proces rośnięcia, rośnięcia odbywa się tak długo. E, zaraz wam pokażę jeszcze na szybko, bo już mam mało czasu. E, ile dyniek urosło? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No niewiele, niewiele. A melonów z trzech nasionek jeszcze nic nie urosło, niestety. Długo, ja nie wiem czemu tak jest. No ale trudno, automatyczna, półautomatyczna, nie, automatyczna farma działa, bo nie trzeba nic sadzić. No i może sobie zbierzemy, tu jak widać nic nie ma. Aha, czemu tu jest woda? Ja ją wylałem na samej górze, bo tak było. Nie wiem, może to coś pomoże i widzicie, było pięć dyniek. Czemu one nie płyną? A, jedna tu spadła, więc zaraz, nie, nie naprawię, bo nie mam itemów, yy, ale tu jakieś podwyższenie, żeby ona nie spadała prosto, bo wtedy nie chce lecieć. A jeżeli tu postawi jakiś klocek, to może przyleci. No zobaczymy, ja to wykombinuję już poza wizją. W następnym odcinku w sumie nie wiem co zrobić, yy, więc fajnie by było, gdybyście mi napisali w komentarzu. Yy, zawsze jakaś odmiana, niż że ja sam wybieram. Dobra, to by było na tyle na ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Yy, skomentujcie filmik, jest to dla mnie bardzo ważne. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, jesteście, mogę tak powiedzieć, to zasubskrybujcie mój kanał. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, bę!